Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a teraz dziennikarz. I my rozmawiamy o tym, że jutro prezes Kaczyński ma wyjątkowy ból głowy, ponieważ spodziewa się, że jego ochroniarze nie zostaną wpuszczeni do Sejmu. Do tej pory byli tam po prostu na krzywy ryj. Najprawdopodobniej paradowali bez żadnego trybu z bronią. Rozpychali innych posłów, tworząc taką strefę komfortu dla Jarosława Kaczyńskiego. Nie dopuszczali żadnych dziennikarzy, żeby zadawali mu jakiekolwiek pytania. No i jutro Jarosław Kaczyński ma być traktowany jak każdy inny normalny poseł, a nie jak święta krowa. Uwaga, szanowni państwo, Tomek dostał informację o prowadzonym obecnie wewnątrz klubu PiS castingu na ochroniarzy. Tomku, wyjaśnij, o co tu chodzi. Kim mają być nowi ochroniarze prezesa?
Po prostu prezes ma być chroniony przez ludzi z klubu parlamentarnego PiS. Ma przyjść ileś osób, które no, otoczą wianuszkiem prezesa i będą go prowadzić, no, żeby przypadkiem nie zadał mu ktoś pytania, żeby posłowie i inni parlamentarzyści nie mogli również mieć dostępu do prezesa, bo prezes, no, ktoś może zapytać o rzeczy, których Jarosław Kaczyński nie chciałby usłyszeć. Także trwa to wszystko. No niewątpliwie jest burza mózgów dotycząca, że trzeba wytworzyć wokół Jarosława Kaczyńskiego atmosferę zagrożenia, to znaczy trzeba pokazać panu marszałkowi Hołowni i wszystkim decydentom w Koalicji Obywatelskiej, że wytwarzają olbrzymie niebezpieczeństwo wokół Jarosława Kaczyńskiego. Tutaj odpowiedzialny za te wszystkie działania, za tą całą stronę merytoryczną jest pan minister Cichocki, który pan minister Cichocki jest tutaj wydelegowany przez pana marszałka Hołownię do tych spraw właśnie związanych między innymi z kontaktami ze Strażą Marszałkowską, z nadzorem nad Strażą Marszałkowską marszałka Sejmu. Jest to człowiek, który doskonale zna te wszystkie procedury. Według informacji, które już przekazano mi, tam jest, Jarosław Kaczyński ma olbrzymi problem, bo agent Tomek przekazał w prokuraturze i oni wiedzieli te informacje wcześniej, że Kamiński, czyli były szef CBA i teraz koordynator i minister spraw wewnętrznych, pozabierał z CBA tajne materiały i te materiały miały znajdować się na Nowogrodzkiej.
Jest to bardzo poważny problem, bo myślą, jak z tego wybrnąć, no bo nagle jakby się okazało, że trzeba zrobić kwerendę, no to pamiętacie to słynne archiwum Jarosława Kaczyńskiego jeszcze, jak Jarosław Kaczyński się zdenerwował, kiedy mówiliśmy, że jak Jarosława Kaczyńskiego nie ma, jak jest w szpitalu, to czy ma wszystkie teczki w archiwum. Pamiętasz, żartowaliśmy sobie, mówiliśmy. No Jarosław Kaczyński nie ma teraz dobrych dni. Rzeczywiście ta koncepcja z poskarżeniem się do Unii Europejskiej nie była do końca akceptowana przez Jarosława Kaczyńskiego. To, co zrobił Stróżny. Tam już jest kilka ośrodków decyzyjnych i oni robią to sami na własną rękę, a CBA jak gdyby jest jednym z tych ośrodków i broni się samo. Broni się samo, używa do tego telewizji, używa do tego no, różne agentury, którą państwo teraz zobaczycie. <laughs> Teraz się pokażę, kogo do tego używają, jak to wygląda. Obserwujcie pilnie. W CBA jest popłoch. W CBA jest popłoch. Po tym, co powiedział Kaczmarek, Tomasz Kaczmarek, w szczególności jeżeli będzie mowa o różnych biznesach, o których on wie. Bo tam były jeszcze inne biznesy, nie tylko związane z jego fundacją Helper, ale jeszcze no takie, które później się rozwinęło, o których
Ale wróćmy, bo nie odpływajmy w kierunku tego, trzymajmy się zagrożenia Jarosława, bezpieczeństwa Jarosława. Mamy sytuację, w której Jarosław Kaczyński, musicie Państwo zrozumieć, to jest człowiek, dla którego ta ochrona, to nie jest tak, że przecież ktoś się na niego rzuci w tym Sejmie, czy ktoś mu zrobi tego. On jest przyzwyczajony do tego, że wywiera na ludziach presję wynikającą z tego, że porusza się z tymi ochroniarzami. To jest tak jak, wiecie Państwo, tlen zabiera. To jest takie demonstrowanie swojej potęgi za pośrednictwem naprawdę takich potężnych ludzi. No Tomku, znaliśmy obaj miliarderów, na przykład Sławka Janowicza. No przecież nie chodził, chociaż go stać było na to, żeby się otoczyć po prostu wianuszkiem takich silnych tego. No nie chodził w ten sposób. Co więcej, drodzy Państwo, ja pamiętam Jana Kulczyka w czasach, kiedy był numer 1, kiedy po prostu ta jego nonszalancja, ja nawet się kiedyś tam zapytałem z sympatii jego otoczenia, czy wy się nie boicie, że ktoś po prostu jako symbolowi temu kapitaliście, któremu się powiodło po prostu, że ktoś mu zarąbie, no bo nie było takiego muru, a tak naprawdę Jarosław Kaczyński po prostu, no to niektórzy Powiem Państwu tak, o niektórych facetach jak zostają kimś potężnym, zwykle chodzi o majątek, to kupują sobie jakieś strasznie drogie, wypasione auto za milion, 2 miliony, czerwone, długie, świecące i w ten sposób demonstrują światu, że to jest to przedłużenie przyrodzenia. Ja mam wrażenie, Tomku, że nie doceniasz tej psychologicznej wagi, chociaż sam się do tego przyczyniłeś. No, zwracając uwagę na coś oczywistego, że Jarosław Kaczyński paraduje z ludźmi najprawdopodobniej uzbrojonymi po Sejmie bez żadnego trybu. Już samo to, wiecie Państwo, że on ma jakichś silnych facetów na skinięcie ręki, jest niedopuszczalne w Sejmie, gdzie takiego formuły zastraszenia nie może być. To, drodzy Państwo, musicie zrozumieć, że on w ten sposób, no bo co Jarosława Kaczyńskiego w takiej sytuacji? Siedzi jakiś facet, Jarosław jest na niego wściekły i widzi, kurczę, tylu silnych facetów na skinienie ręki. No. Więc ja mam wrażenie, Tomku, że to może być potężna zmiana, ponieważ Kaczyński bardzo mocno odbiera to po pierwsze jako uderzenie w jego
Masz rację, bo tutaj wchodzi w rachubę jeszcze aspekt, bo oni mówią, że to jest uderzenie w prezesa w sytuacji, kiedy będą rozstrzygane, czyli de facto no szefa PiSu, kiedy będą rozstrzygane niezwykle ważne ustawy w Sejmie. No mówi się, że teraz we wtorek będzie mowa o komisjach śledczych, będzie w tej chwili mnóstwo rzeczy, które no, będą rzutować na całą kadencję, na przyszłość PiSu. I że w tym momencie Jarosław Kaczyński pozbawiony ochrony, wystraszony, no będzie znacznym osłabieniem dla całego klubu parlamentarnego, że to celowo jest takie uderzenie. To, szanowni Państwo, no ciężko się w ten sposób tłumaczyć. No ja nie widzę powodu. Donald Tusk, ja nie widzę, żeby paradował po Sejmie z ochroną, no przechodzi, czy tam, czy inni ważni rzeczywiście posłowie. No, tylko jeden Jarosław Kaczyński chciał wytwarzać takie wrażenie, że on, zobaczcie, przecież nagle dochodził do wniosku, że siedział w Sejmie na dole, w zasadzie w pierwszej ławie, blisko tutaj prezydium Sejmu, a w związku z tym, że bał się, że będzie zatrzymanie obywatelskie, czy jeszcze jakieś inne rzeczy, jakieś zagrożenia, które no między innymi wytwarzało u niego jego ludzi z jego otoczenia i no między innymi z ochrony, bo na tym zależało, przecież wiadomo, że oni z tego żyją, no to przeniósł się gdzieś na górę bez uzgadniania z nikim. Ja nie wiem, czy może w ten sposób przenosić się bez uzgodnienia z marszałkiem Sejmu poseł z miejsca na miejsce, bo jeśli to chodzi o głosowania, chodzi o zmianę tego urządzenia, to trzeba w jakiś sposób chyba uzgodnić. No ja rozumiem, że pani marszałek Witek wystarczyło, że ktoś od Kaczyńskiego, albo Kaczyński powiedział, dobra, teraz siedzę tutaj i wszyscy grzecznie przenosili mu <laughs> ten jego dedykowany aparat do głosowania i on mógł sobie siedzieć gdzie chce, mógł robić co chce. No w tej chwili to się skończyło. Tego już nie ma. Zupełnie inaczej też wygląda Sejm. Pamiętajcie Państwo, że nawet była taka scena, gdzie ten samochód Kaczyńskiego podjeżdżał na ten taki chodnik, nie tylko na te uliczki sejmowe, na ten chodnik blisko schodów i żeby Jarosław tam miał dosłownie dwa kroki. No w tej chwili nie spodziewam się, żeby już te procedury w ten sposób wyglądały. Zobaczcie, czego Kaczyński wymagał, bo Kaczyński był 18 w Krakowie i w Krakowie już co prawda ta ochrona policji była dużo mniejsza, ale no, byli ci najważniejsi ludzie z PiSu z nim i również byli działacze z PiSu z Małopolski. I ci działacze z PiSu z Małopolski ubliżali w ohydnych słowach, posponowali ludzi, którzy tam protestowali przeciwko tym miesiączkom Jarosława Kaczyńskiego na Wawelu i ograniczeniu praw obywatelskich wszystkich ludzi, czyli zamykania Wawelu, zamykania ulic. I Kaczyński osiągnął coś, że ma ochronę, żeby jego ludzie mogli, za przeproszeniem, bluzgać innym ludziom. No tak to wyglądało. I teraz Kaczyński potrzebuje mieć również ochronę, żeby móc mówić o partii zewnętrznej, o tym, że Tusk to lump i te wszystkie rzeczy, otoczono ochroną i w sytuacji, kiedy miały być dopytany przez dziennikarzy, czy ewentualnie któryś z posłów by chciał się do niego zwrócić, no to jest jedno miejsce pracy, oni tam pracują w naszym imieniu. To nie jest tak, że Kaczyński tam przychodzi, jest jakimś wyjętym spod tych wszystkich reguł, on ma taki sam mandat i tyle samo waży ten mandat, jak każdego posła. I nagle okazuje się, że takie działania, które normalizują tą sytuację, są przez klub PiSu i przez pisowców postrzegane jako szykany. <laughs> No, szanowni Państwo, no, rzeczywiście szykany. No, jeżeli wy Państwo mielibyście być, mówicie, że jesteście szykanowani, bo ktoś by wam kazał jechać metrem czy autobusem, <laughs> prawda, czy gdzieś, no, czy przyjść rano do pracy, prawda, no to tutaj tak jest jeszcze koncepcja, żeby posiedzenia Sejmu odbywały się wcześnie rano.
Musicie Państwo zrozumieć jedną rzecz. No, ten człowiek, mówię o Jarosławie Kaczyńskim, on wyprowadził takie traktowanie go jak świętą krowę. No przede wszystkim na przykład ten kompletnie, wiecie Państwo, amoralny wymaganie, żeby delegować kilkudziesięciu, jeżeli nie powyżej setki funkcjonariuszy do stałego zabezpieczania jego siedziby, jakby to była po prostu...
Miejsc, w których przebywa w ogóle, bo on się przemieszcza przecież, tak.
Tak, ale to chodzi też przez to, że wiecie Państwo, to prezydent nie miał takiej ochrony.
No.
Zresztą to jest tak, że wiecie Państwo, no, delegowanie jakichś naprawdę konkretnych zasobów funkcjonariuszy, to trzeba będzie po prostu ludzi przesłuchać. Oni oczywiście na pytanie Wąsika, to chyba było pytanie któregoś z polityków Koalicji Obywatelskiej, już nie chcę skrzywdzić, więc nie będę strzelał, który tam zadawał to pytanie, ilu policjantów chroni Kaczyńskiego, to on odpowiadał Wąsik, że nikt nie chroni, bo oni oczywiście tam się znajdują, po prostu przypadkowo sobie spacerują, zabezpieczają te tereny w okolicach Mickiewicza. No prawda jest taka, trzeba będzie ich przesłuchać, bo to wszystko odbywa się kosztem bezpieczeństwa innych ludzi, naprawdę wymagających opieki. Czyli mamy sytuację taką, że Wąsik z Kamińskim delegowali ludzi do pilnowania na zakładkę Jarosława Kaczyńskiego. To nie jest tak, że on po pierwsze był w jakikolwiek sposób zagrożony, co by uzasadniało nawet tego typu rzeczy, natomiast tam już nie chcę już mówić, ale to już to nie miało żadnego wymiaru logicznego i celowościowego, tak jak twierdzą wiewiórki, tylko miało na przykład po prostu to, że meldował i mówił, że wodzu zajmuje się teraz twoją ochroną i tu pada kwota, nie wiem, 50, 60, setka. Mieliśmy takie wyjazdy, gdzie było potwierdzonych ponad 200 funkcjonariuszy. Przecież to jest jakiś kosmos. To są pieniądze, ale to są ludzie, którzy nie pomagają w innym miejscu, którzy nie wykonają tego. I w ogóle jak to jest demotywujące? Przecież oni się nie zapisywali na bycie ochroniarzami Kaczyńskiego. Oni chcieli pomagać ludziom, coś robić i nagle są sprowadzani do roli takiego wsparcia ochrony dyktatorka z Żoliborza. Od takich rzeczy...
I zobacz, tu inne poboczne kwestie. Dowiadujemy się, że specjalnie w Urzędzie Rady Ministrów jest wydzielony pokój dla prywatnej ochrony Kaczyńskiego. No to się nigdy nie zdarzało. To moim zdaniem nie ma tutaj żadnych uwarunkowań prawnych nawet, żeby tak można było, żeby prywatna ochrona miała miejsce w Urzędzie Rady Ministrów i czekała na Kaczyńskiego w sytuacji, kiedy przysługuje mu ochrona SOP-u. Zwróćcie Państwo uwagę na jedno, zobacz, Janku, że jak wyglądały te rewie Kaczyńskiego. Kaczyński mniej więcej ustawiał godzinę, o której wystąpi, a o której wystąpił, to wystąpił. Spóźniał się 40 minut, 50 i w każdym momencie wkraczała kurwizja, przerywała program i Kaczyński mówił. To nie jest tak, no to wszystko, szanowni Państwo, no nawet jeżeli, zwróćcie Państwo uwagę, jeżeli są jakieś wielkie wydarzenia, to jednak to wszystko, no ludzie szanują czas mediów, szanują czas innych ludzi. To nie jest tak, że jeden dyktatorek miał być powiedzmy na godzinę 17, a zaczyna 17:40, bo on jeszcze chce sobie porozmawiać albo, nie wiem, jadł tam jakieś posiłki przygotowane przez miejscowych ludzi. No, szanowni Państwo, czy ewentualnie było tak, że przez pewien czas, dopóki, i tutaj no, nie chcę stosować Jasiu i Tomku centryzmu, ale też to między innymi spowodował, bo te rewie Jarosława Kaczyńskiego wyglądały w ten sposób, że Jarosław Kaczyński mówił te swoje dyrdymały, później była przerwa, widać było, jak oni wnoszą te dwa fotele i ten stolik, przychodzą i siadał Jarosław. I to wszystko cały czas transmitowała telewizja. W tym czasie były te różne tamte hołdy dla Jarosława. Ale kiedy ty opowiedziałeś o tym, jak ty zlikwidowałeś w telewizji tego typu działania, to znaczy, że ludzie za tworzenie tej dekoracji zarabiali jakieś wielkie pieniądze, to zwróćcie Państwo uwagę i weźcie to sobie zestawcie z tym materiałem, okazuje się, że wtedy była przerwa, wtedy były informacje albo coś innego i dopiero później widać było, jak Jarosław Kaczyński siedzi i ma zadawane pytanie z kartki. Nie pokazane było wnoszenie i nie była pokazana ta cała kuchnia, jak to wygląda, jak to się dzieje. No to było, szanowni Państwo, no tak nas to rozbawiało. To powiedziałeś, jak w telewizji zobaczyłeś fakturę, ja no dokładnie nie chciałbym przekłamać, bo ty mówisz, i powiedziałeś, że ty sam możesz, za te pieniądze to ty sam <laughs> wniesiesz fotele. I bardzo chętnie do ciebie.
Znaczy nie, to drodzy Państwo, to było dokładnie 2800 brutto, umowa przy okazji kosztorysu, umowa programu, który był realizowany w ramach telewizji publicznej, to nie było zewnętrzne zlecenie i tam był kosztorys. Ja po prostu brałem te kosztorysy i patrzyłem, co tam się kryje przy tym. To, że tak powiem, ci, którzy robili ten program dla Rafała Ziemkiewicza, oni sobie po prostu robili wniesienie dekoracji 2800 i to był rok 2009 i to razy 4. Natomiast ja po prostu powiedziałem, że jeżeli to ma tak trwać, to ja poproszę tę umowę, ja będę to wnosił, bo program był nagrywany, to też chyba było tego, zdaje się, że w ogóle u nas na tym, na placu, ale musiałbym się przypomnieć sobie na placu wtedy w TVP, na placu Powstańców. W każdym razie tutaj daleko znowu odpłynęliśmy, bo głównym core dzisiejszego materiału jest takie trochę pośmianie.
Nie, Janku, to wszystko razem jest. Wiesz, no chociażby te procedury ewakuacyjne. Spodziewam się, że pan Cichocki dotrze do tego, procedury ewakuacyjne Jarosława Kaczyńskiego z Sejmu, które no, odbiegają od procedur ewakuacji innych ludzi i posłów. One są inne.
To jest też tak, ale też jest Ale to też jest,
Chociażby te mieszkania wynajęte w pobliżu Sejmu, gdzie tam się go odwozi. On wie, o, zupełnie inna procedura niż.
dobrze.
Tak.
Ale wiesz, no każdy ma teoretycznie prawo za swoje pieniądze, w tym wypadku partyjnie się zabezpiecza jak sobie chce, natomiast chodzi tutaj o to, że jego ochrona, która właziła, stanowiła zagrożenie, bo to się tak mówi, a teraz wiecie Państwo, jest takie myślenie rozszerzające. To nie jest ochrona, to jest tak naprawdę mały oddział zbrojny na usługach Jarosława Kaczyńskiego. Mieliśmy informację, że oni mieli broń. Nie wiemy, czy to jest informacja prawdziwa, bo trudno to zweryfikować. Nawet teraz po czasie trudno będzie zweryfikować, czy mieli, czy nie mieli, jeżeli chyba, że były zgody.
Bardzo proste do zweryfikowania to jest. Bardzo proste to jest do zweryfikowania.
Pewnie trzeba zapytać zainteresowanych i nie będą kłamać, bo po co? Natomiast wpuszczanie ludzi do polskiego parlamentu. Wyobraźcie sobie teraz taką historię, że każdy przyjdzie z 4 ochroniarzami do Sejmu. 460. No wyobraźcie sobie Państwo tą historię. I teraz wyobraźcie sobie, bo to ktoś powie, że to złośliwość i małość. No i teraz wyobraźcie sobie 460 ludzi i każdy ma po 4, a niektórzy powiedzą 5, no bo teraz pytanie, to ilu może będzie mogło ich być. No mamy sytuację taką, w której poruszamy się w takim no już obszarze takiej polityki opartej na zastraszeniu. Wiecie Państwo, ochroniarze oligarchów, najbogatszych ludzi świata niekoniecznie mają u siebie w obowiązku na przykład podporządkowanie się siłom prawnokarnym, czyli jeżeli ktoś będzie chciał szefa zatrzymać, jeżeli ktoś będzie chciał szefa. Ja pamiętam, jak jeździłem kiedyś z Aleksandrem Gudzowatym i była próba zatrzymania, to była informacja do kontakt z policją automatyczny, że nie zatrzymujemy się, nie jesteśmy przekonani, czy to nie są przebierańcy, jesteśmy tutaj, jedziemy do Alei Szucha i tam będziemy dostępni do ewentualnych kontroli, do wszystkiego. Że nie uciekamy, natomiast nie możemy się zatrzymać i tym podobne rzeczy. Ja
Janku, no wiem, jak funkcjonowała ochrona Aleksieja Łambina, czyli człowieka takiego, można powiedzieć, bardzo zaufanego Wagita Alekperowa, szefa Łukoila, no, człowieka blisko związanego z prezydentem Putinem.
w Polsce.
I tutaj chroniło go dwóch ochroniarzy i później koordynowały jakoś te działania i chroniło go na całym świecie. Człowiek, który był rzeczywiście bardzo mocno zagrożony, bo nawet samo przejęcie Łukoila, jak wiesz, od Chodorkowskiego było no, mocno siłowe i tam były różne rzeczy i na całym świecie Aleksiej Łambicz rzeczywiście był bardzo zagrożony. I tam nie było czegoś takiego. To funkcjonowało zupełnie inaczej. To musiało być skuteczne, a nie na pokaz. Tak się dzieje na świecie. Tak robią normalni ludzie, którzy nie potrzebują tej ochrony, która miałaby, nie wiem, podnosić ich ego, czy w jakiś sposób działać na otoczenie tylko i wyłącznie. To ma spełniać warunki ochronne. No ja
Czy w każdym razie mamy do czynienia, to jest,
większość życia przepracowałem chroniąc VIP-ów, bardzo, bardzo dużo tego robiłem. To było zupełnie inaczej. No, chroniłem i różne gwiazdy, chroniłem Madeleine Albright, chroniłem różnych ludzi. Nigdy nie było czegoś takiego.
ale tylko podajmy, to była jedna z bardziej wpływowych amerykańskich polityczek. Pierwsza kobieta sekretarz stanu, czyli minister spraw zagranicznych, więc Stanów Zjednoczonych. To jest dużo mocniejsze stanowisko niż polski minister spraw zagranicznych, bo tam jest troszeczkę inna struktura władzy. Można nawet powiedzieć coś takiego, że to jest wiceprezydent Stanów Zjednoczonych oddelegowany do polityki zagranicznej, więc tutaj duży, duży, duży kredyt zaufania ze strony Amerykanów, że zgadzają się, bo taka osoba dysponuje gigantyczną wiedzą, niezależnie od tego, w jakim momencie kariery się znajduje, po prostu to jest gigantyczny zapas wiedzy na temat tego, co było, co jest może nawet procedowane, nawet po odejściu z urzędu, więc to są naprawdę wielkie sprawy.
Różnych polityków, mnóstwo gwiazd, mnóstwo VIP-ów, ludzi, o których już nie będę mówił.
Nie, czy to jest, chodzi o to, ale dobra, to zadajmy to pytanie wprost.
No.
Skoro nie służyła ta ochrona Jarosława Kaczyńskiego ochronie, to czemu służyła?
Zastraszaniu, podnoszeniu ego i pokazywaniu, że Jarosław Kaczyński jest półbogiem. To tak po prostu półbogiem. To jest tak.
To jest odpowiedź, drodzy Państwo. Nie chodziło o ochronę, tylko po prostu zastraszanie innych.
Tak.
Historia, ekspert w dobrych kioskach, w dobrych empikach, drodzy Państwo. W środku jest naprawdę, ktoś mi zarzucił brak skromności, jak powiedziałem, jak zwróciłem uwagę o O tekście, o tym, że jest tutaj bardzo dobry materiał mój o mafii. No ale tu już, szanowni Państwo, no, reklama dźwignią handlu. No, jakby nie był dobrym materiałem, to bym go tutaj nie wrzucał. W każdym razie tekst o mafii, o tym, jak polska mafia w czasie II wojny światowej zwalczała podziemie hitlerowskie i zwalczała podziemie sowieckie w porozumieniu z Armią Krajową, w porozumieniu z ZWZ-em, jest bardzo ciekawy, dlatego że sporo też mówi, bo to jest taka część, której się Polacy wstydzili po wojnie, no bo to korzystanie z elementu kryminalnego. Ta historia zaczyna się, uwaga, tuż po ataku hitlerowskim, kiedy już wiadomo w pierwszym tygodniu, że to już będzie źle. Następuje wypuszczenie ludzi z więzień, praktycznie wszystkich, tych, którzy no, tam nie siedzą za te najcięższe przestępstwa, z komunikatem typu, że wszystkie wasze wyroki są cały czas ważne, ale jeżeli będziecie walczyć z Niemcami, to na końcu będzie komisja weryfikacyjna, która oceni, czy wasze zasługi nie predestynują was do tego, żeby wam tam darować część lub całość kary. Bardzo ciekawe podejście. No i część z tych ludzi, która dostała drugą szansę, wykorzystywała ją, a część robiła z tego niezły biznes, wiecie Państwo. I to też jest ciekawe. A częściowo było też w drugą stronę, to znaczy częściowo było tak, że żołnierze, którzy byli wykorzystywani od czasu do czasu do jakichś robót, zapisywali się, że po godzinach tam no, Niemców strzelamy w czwartki i w środy, a w poniedziałki, wtorki i piątki robimy rabunki, uwaga, już prywatnie, ale to też bardzo ciekawe, większość tych ludzi wtedy robiła te napady na Niemców. Im się wydawało, że no, cywilów można grabić, no bo to są cywile wroga. I tutaj zdania były podzielone. Zdarzył się jeden człowiek z 993W, takiego komanda wykonującego wyroki, który no dostał taką, dostał karę śmierci w zawiasach. To znaczy, chłopaku, no generalnie to, co zrobiłeś, to się kwalifikuje na KS-a, no ale ponieważ no, są problemy kadrowe, to się napraw. No i facet sobie dał wtedy pseudonim Naprawa do tego, ale to też jest taka fajna historia, kara śmierci w zawieszeniu. Szanowni Państwo, historia ekspert w dobrych empikach, w dobrych kioskach. Wiem, że Państwo narzekacie i piszecie, że jest trudno dostać. No jest trudno dostać, ponieważ nakład nie jest duży, ale naprawdę w większości empików te parę egzemplarzy jest. Szanowni Państwo, warto.
Wąsik, posłuchaj, jeżeli myślisz, że zostało zapomniane, to w jaki sposób sobie robiłeś kampanię wyborczą, jak działałeś z tymi wszystkimi, no powiedzmy, samorządowcami i innymi ludźmi. Mówię tutaj o okolicy Płocka, Płońska, Ciechanowa, Czerwińska. Jak łapami grzebałeś przy lotnisku Modlin, właśnie tam w Czerwińsku co robiłeś i jak to się przekładało na pomoc covidową między innymi, to pamiętaj, że to nie zostało zapomniane, to wszystko również będzie pokazane społeczeństwu. Jak ty działasz i jak ty funkcjonujesz. Także, a chociaż przy tym, co teraz wychodzi, to w zasadzie to jest, jakby to powiedzieć, nie obraź się państwo, pryszcz na pupie dinozaura. Tak. Ale to też jest ważne, żeby pokazać, jak wy funkcjonujecie i jak wy działacie. Także pamiętaj, w tym kierunku też idzie. Nie wiem, czy Gmyz będzie jeszcze taki szczęśliwy, czy będzie dalej mówił o tym, jak pływał na tratwie, wiesz, i też tam przy Modlinie, razem z Toklesem i te wszystkie historie, bo rozumiem, że pływał i żadnej informacji nie było mu przekazywane, to było tylko koleżeństwo, że rzecznikiem CBA pływał i podpływał do was na działkę. Na tej działce bywał też Tomasz Kaczmarek w Czerwińsku, ty wierzysz, prawda? Zresztą zobaczyłeś dobry samochód u Kaczmarka na działce i zaczęła się awantura z Kaczmarkiem między innymi od ciebie, bo ty jesteś zawistny i powiedzisz, a skąd on ma tyle pieniędzy?
Szanowni Państwo,
Pieniądze możesz mieć tylko ty i twoi ludzie teraz. O tym jeszcze powiemy. To nie koniec, Wąsik.
tak, szanowni Państwo, tak, dzisiaj wybaczcie panowie z Abwehry, ja wiem, że jesteście rozczarowani, ale to dajcie chwilę, po prostu musimy pewne rzeczy obrobić, więc to nie jest tak prosto, żeby tego, no widzicie,
Romek, masz lepszy z ciebie. Ja słyszałem rzeczywiście, że panie, no... Już panie potrafią podziękować za złe zachowania, naprawdę. Jak panie się wezmą, że tak powiem, dogadają, to klękajcie narody.
strasznie plotkują. Trzeba obejrzeć tę komedię.
Roman, chowaj się, Roman, chowaj się, rzeczywiście chłopie, jak one się wezmą, zgadają. Będzie kłopot, poważnie.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.